Jowita Kuczyńska, witam Państwa i zapraszam na magazyn samorządowy Powiatu Tarnowskiego. Modernizacja przepustu mostowego w Olszynach była istotna ze względu na fakt, że stanowi ważne połączenie komunikacyjne. Most położony jest na odcinku drogi usytuowanej na pograniczu powiatu tarnowskiego i jasielskiego. Inwestycja kosztowała prawie milion złotych.
W miejscowości Olszyny w gminie Rzepiennik Strzyżewski zrealizowano kolejną ważną inwestycję. Jest to przepust typu Tubosider, który przebiega pod drogą rejonową.
Jest to jedna z najładniejszych inwestycji w ostatnim dziesięcioleciu zrobiona na terenie powiatu tarnowskiego. Ta inwestycja zupełnie odbiega od tego, co było zaprojektowane. Ta inwestycja się rodziła w trakcie jej realizowania. Wykonawca, mając ogromne doświadczenie na takich inwestycjach, na każdym kroku podpowiadał, co należy zrobić, aby to zrobić lepiej, żeby to upiększyć, nawet niejednokrotnie rezygnując z części swoich dochodów na tej inwestycji. I chciałem to szczególnie Państwu powiedzieć, bo życzyłbym sobie na każdej inwestycji takiego wykonawcę, jak był, proszę Państwa, tutaj. Po drugie, jest to inwestycja prowadzona przy współudziale środków z jednoprocentowej rezerwy ministra transportu i to jest już druga inwestycja za naszej kadencji. W styczniu składamy projekt na modernizację mostu na Wałrudzie. Będzie to trzecia inwestycja prowadzona przy współudziale tych funduszy.
Podczas realizacji budowy mostu przejezdność drogi była wstrzymana na zaledwie dwa tygodnie.
Tego typu obiekt zrealizowany tutaj jest obiektem drugim już na terenie naszej gminy. Ten pierwszy został wykonany w ubiegłym roku w ciągu drogi powiatowej w kierunku Turzy od drogi wojewódzkiej dziewięćset osiemdziesiąt. Jest to, tamten jest nieco mniejszy, natomiast ten tutaj naprawdę po pierwsze jego konstrukcja zagrażała dotąd bezpieczeństwu i chciałem podziękować tutaj panu staroście i radnym powiatu tarnowskiego, że podjęli decyzję, żeby ten most wykonać. W ciągu również tej drogi w kierunku Tarnowa mamy wykonane kilkaset metrów pięknego chodnika dzięki właśnie ogromnemu zaangażowaniu zarówno z naszej strony, jak i ze strony powiatu i elastyczności Udało się wykonać ładny chodniczek, który zapewni bezpieczeństwo dzieci poruszających się, wydostających się ze szkoły zarówno w kierunku Jodłówki, jak i w kierunku tutaj centrum Olszyn.
Remont mostu na drodze Siepietnica-Lubaszowa kosztował prawie milion złotych. czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych na ten cel przekazali radni powiatu. Nowy przepust mostowy jest kontynuacją polepszenia infrastruktury mostowej. Dzięki nowoczesnym rozwiązaniom i doświadczonemu wykonawcy inwestycja została szybko zakończona. Wszyscy uczestnicy ruchu na drodze łączącej powiat tarnowski z Jasielskim mogą wreszcie czuć się bezpiecznie, przemierzając most w Olszynach.
Nowe zadania, jakie wyznacza sobie powiat tarnowski, związane są między innymi z kształceniem młodych ludzi. W ramach programu Operacyjny Kapitał Ludzki w dwa tysiące dziewiątym roku młodzież borykająca się z trudną sytuacją materialną będzie mogła korzystać z darmowego kursu prawa jazdy. Pomysłodawcą wykorzystania środków pieniężnych pochodzących z programu jest Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie.
Powiat tarnowski realizuje systemowy program operacyjny Kapitał Ludzki. O nowych zadaniach wyznaczonych na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego mówi Wiesława Iwaniec, dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Tarnowie.
Starostwo przystąpiło do działania siódmego, czyli integracji osób zagrożonych i wykluczonych społecznie. Jest to działanie siedem jeden dwa realizowane przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Z tego działania wybraliśmy jeden punkt: usamodzielnienie wychowanków rodzin zastępczych i placówek opiekuńczo-wychowawczych.
Działania centrum rozpoczęły się wstępną rekrutacją młodzieży ze względu na oczekiwania.
Okazało się, że na trzydziestu, trzydziestu wychowanków piętnaście chciało zrobić kurs prawa jazdy, w tym dziewięć kategorii B, sześć kategorii C i tu od razu chcę zaznaczyć, że tak mi się wydaje, że te osoby to będą już potencjalni kandydaci do wejścia na rynek pracy, ponieważ oni już wiedzą, czego chcą, czyli zrobienie kategorii C to już ich uzawodawia. Sześć osób chciało kurs komputerowy i pięć osób kurs języka angielskiego. W tym roku, ponieważ pierwszy raz przystępujemy do tego, nie braliśmy jeszcze pod uwagę osób niepełnosprawnych, natomiast będziemy widzieć, jak zostanie oceniony ten projekt. Został on już w piątek przekazany do Wojewódzkiego Urzędu Pracy. No i będziemy czekać na y, informacje, czy zostanie przyjęte, czy będziemy jeszcze negocjować y, kwoty, które w sumie tam zostały na, przeznaczone na to działanie.
Cały projekt opiewa na sumę dwieście siedemdziesiąt cztery tysiące złotych. Jeżeli projekt zostanie przyjęty, jego realizacja rozpocznie się już w lutym dwa tysiące dziewiątego roku, a zakończony zostanie w sierpniu.
Wychowankowie będą mieć zapewnione czterdzieści godzin porad psychologicznych, indywidualnych i warsztatowych, jak również czterdzieści godzin Z doradcą zawodowym, również indywidualnych porad i zbiorowych. Do tego pracownicy socjalni będą pracować z nimi, z rodzinami, będą przygotować program usamodzielnienia, będą jeździć do domów, uaktywniać ich.
Jeśli projekt pomocy młodym ludziom, którzy mają złą sytuację materialną, odniesie sukces, to znaczy będzie wychodził naprzeciw ich oczekiwaniom, a tym samym będzie cieszył się zainteresowaniem, Powiatowe Centrum Pomocy Społecznej kolejne zajęcia tego typu będzie się starało zorganizować dla osób niepełnosprawnych.
Trzyletnia szkoła dla dzieci z różnym upośledzeniem powstanie przy ośrodku rehabilitacyjnym w Zbylitowskiej Górze. Dobre zaplecze, przygotowana kadra i internat to atuty, które pozwalają na szybkie utworzenie nowej placówki specjalizującej się w kształceniu dzieci z niedorozwojem.
O utworzeniu placówki dla dzieci z upośledzeniem myślano od dłuższego czasu, gdyż istnieje zapotrzebowanie na szkołę specjalną w powiecie.
W specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Zbylitowskiej Górze mamy zespół szkół specjalnych, ale to są dla dzieci nie, bez obniżonych wymagań. Natomiast tutaj będą to dla dzieci z wymaganiami obniżonymi, lekkimi i, i średnimi, właściwie takimi umiarkowanymi. To są dzieci, które mogą nauczyć się pewnych, powiedzmy, pewnego zawodu na zasadzie odtwarzania pewnych czynności. Jest zainteresowanie, mamy kadrę, mamy bazę, są chęci jak gdyby rodziców, więc to dla nas jest po prostu czysta przyjemność, żeby taką szkołę utworzyć.
Ośrodek w Zbylitowskiej Górze spełnia wszystkie warunki potrzebne do utworzenia tego typu szkoły. Dodatkowym atutem jest przyszkolny internat. Dzięki temu dzieci z całego powiatu tarnowskiego będą mogły uczęszczać do nowej placówki. Odpowiednia kadra i sprzęt spowodowały, że ośrodek jest w stanie przyjąć pierwszych uczniów w każdym terminie.
To jest nowy typ szkoły, jak gdyby w ramach szkolnego specjalnego ośrodka wychowawczego w Zbylitowskiej Górze. Specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy obsługuje, mówiąc w cudzysłowie, dzieci z, z terenu naszego powiatu, ale nie tylko, bo w myśl porozumień możemy również dzieci przyjmować z innych powiatów.
Obecnie inicjatorzy projektu czekają tylko na decyzję prawną odnośnie zaakceptowania pomysłu.
Hala sportowa w Wojniczu była od dawna wyczekiwaną inwestycją. Setki uczniów dotąd musiały korzystać z niewielkiej sali sportowej. Jeszcze dwa miesiące temu widoczne były zaledwie fundamenty budynku. Dzisiaj hala posiada już nowe zadaszenie. Sprawdziło się także ogrzewanie polegające na zużywaniu masy bitumicznej, które w przyszłości będzie ogrzewać budynek hali.
Hala sportowa, która powstaje przy Zespole Szkół w Wojniczu, jest szóstym obiektem tego typu, jaki w ostatnim czasie wybudowano w powiecie tarnowskim. Kolejny powstaje w Radłowie.
Szanowni Państwo, ja wczoraj miałem okazję uczestniczyć w Warszawie w takiej uroczystości, na której dostaliśmy ponowne wyróżnienie powiatu na szóstkę za pewne rozwiązania, które wprowadzamy w oświacie, za dofinansowanie oświaty, za stawianie jej na wysokim poziomie. I jak słyszałem, że niektóre samorządy podczas prezentacji mówiły, że remontują salę sportową. Więc jak ja wyszedłem prezentując swój powiat i mówiłem, że W ostatnim dziesięcioleciu w dwóch latach zostały wybudowane cztery sale sportowe. W tym roku oddaliśmy piątą i rozpoczęliśmy dwie kolejne. To naprawdę to jest wyczyn. Myślę, w skali kraju żaden powiat tego nie dokonał. Szanowni Państwo, no to jest słynna sala w Wojniczu, o której tyle boju się tutaj toczyło.
Budowa sali sportowej była wstrzymana dwa lata temu, ale jak zapowiedział starosta, obecnie widać pozytywne skutki tych decyzji. W tym czasie można było lepiej przygotować projekty i sposób wykonania inwestycji, która przecież ma służyć nie tylko uczniom, ale i mieszkańcom przez wiele lat.
Dziś mamy wybranego dobrego wykonawcę. Państwo widzicie, że ta, te roboty bardzo szybko postępują. Przecież one się dopiero zaczęły w połowie roku, a dziś już jest jesień i już jest dach zakładany. Poza tym mamy przygotowany i złożony wniosek w Małopolskim Programie Operacyjnym. On już przeszedł wszystkie tam akceptacje. Został tylko, została tylko ocena zarządu województwa. Mamy nadzieję, że, że ten wniosek naprawdę zostanie nam przyznany i będziemy mieć po raz pierwszy na salę sportową dofinansowanie pieniędzy zewnętrznych, bo te wszystkie pozostałe były budowane z naszych pieniędzy powiatowych.
Wniosek o dofinansowanie hali opiewa na sumę trzech milionów złotych. Pozostałe pieniądze, czyli prawie półtora miliona złotych na tę budowlę przeznaczy powiat tarnowski. Ukończenie prac planowane jest na grudzień dwa tysiące dziewiątego roku. Duże postępy w budowie nie wskazują na żadne opóźnienia.
Na koniec magazynu samorządowego zapraszamy do wysłuchania życzeń świątecznych, które w imieniu starosty oraz zarządu powiatu tarnowskiego złoży wicestarosta tarnowski Mirosław Banach.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia, a także Nowego Roku chciałem złożyć wszystkim telewidzom Małopolskiej Telewizji Kablowej wszelkiej pomyślności. Przede wszystkim zdrowych, spokojnych, ciepłych świąt Bożego Narodzenia. Wprawdzie atmosfera na zewnątrz bardzo ciepła, ale może będziemy mieli jeszcze chłodniej na święta, więc dużo, dużo, dużo ciepła rodzinnego i wszystkiego najlepszego na ten nadchodzący rok. Wszelkie kryzysy, żeby nas ominęły, a przede wszystkim telewidzów Telewizji Małopolskiej i wszystkich mieszkańców miasta i powiatu tarnowskiego. Wszelkiej, wszelkiej pomyślności, dużo zdrowia, wszystkiego najlepszego.
To wszystkie informacje w magazynie samorządowym powiatu tarnowskiego. Dziękuję za uwagę.